Hej moi drodzy, witam Was na kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj mamy taki nieplanowany odcinek. Jest to paczuszka od Mari Mari, od Martynki z kanału Mari Mari. Link do kanału zostawię odnośnik w opisie tego filmu albo w tytule filmu będzie odnośnik do kanału Mari Mari. Drapie też zdrapki, ma kanał zdrapkowy, serdecznie Was zapraszam. Martinka do mnie napisała maila, że chciałaby wziąć udział w moim konkursie na poszukiwanie siódemek. Podałem maila, no i przyszła tutaj przesyłeczka. Zajrzałem do koperty, a tutaj Martinka też pomyślała i o świętach, o konkursie i o moich urodzinach, więc Martinka, serdecznie Ci dziękuję. Postanowiłem z tego zrobić odcineczek, no bo wiecie, tutaj jest i też na urodziny, na święta, więc zobaczymy. Tutaj oczywiście mam na pierwszy rzut oka takie fajne cukiereczki kokosowe. Na pewno będą przepyszne, ja w sumie lubię kokosowe rzeczy. W sumie większość z Was pewnie lubi. Będą na pewno zjedzone, dziękuję. Oczywiście mój kot się tutaj musi kręcić, bo co jest jakaś paczuszka czy coś, on jest obecny. Czy na odcinkach również. I patrzcie, tutaj mamy konkursowe zdrapeczki. To będzie na konkursik. Zaczynamy od początku kwietnia drapać zdrapeczki wasze na konkurs. Będziemy szukać siódemek. O, neonowe mam z numerem 1. Jestem ciekawy tej jedynki. Jedynki często coś też dają. Ale tym się zajmiemy na konkursie. Natomiast przejdziemy do całej reszty. Patrzcie, mam tutaj, aż mi się miło zrobiło, jak zobaczyłem do tej dużej koperty. Pomyślała o świętach i o moich urodzinach. No jest to mega, mega miłe. Dziękuję Ci jeszcze raz, Martinko. Mamy tutaj magnes z Opola do kolekcji. Fajnie, jeszcze nie miałem z Opola, więc bardzo, bardzo dziękuję. Kolekcjonuję magnesy. Fajnie, ładny, śliczny magnes. Czekoladka na osłodę. Super. Będzie zjedzona słodycze, to ja lubię. Zresztą po mnie to widać, że lubię, jakbyście mnie zobaczyli. Nie, no nie jest tragicznie.
Ale lubię sobie co nieco pojeść. Chyba trzeba na dietę przejść, no ale a to święta są, a to urodzina, a to jeszcze coś. Nie ma okazji. I mamy dwie kopertki, jestem bardzo ciekawy. Pewnie, no kartki są, karteczki są na pamiątkę. Patrząc tak po grubości, to pewnie i też zdrapki. No zobaczymy. Otwieramy może wpierw na urodziny, bo wpierw mam urodziny. Martinko, zaszalałaś. Wystarczyło tylko na konkurs wysłać. By to wystarczyło. O, patrzcie, jaka ładna karteczka. Alles Lieben und viel Glück, Glück. Nie wiem, nie jestem dobry z niemieckiego, ale bardzo fajna, oryginalna, no super. Nie wiem, czy własnoręcznie, znaczy własnoręcznie może nie, ale czy sama jakoś, nie wiem, drukowałaś, czy coś, daj znać, bo i karteczka, i koperta mają, no też tą samą babeczkę. Fajnie. Otwieramy, no. <laughs> Oczywiście mój Lewandowski. Dziękuję serdecznie, że pomyślałaś o mnie. Oczywiście karteczka jest najważniejsza. Zdrapeczka nie musiała być, ale bardzo dziękuję. Zaraz sobie zdrapiemy. Dziękuję bardzo, jest mi naprawdę niezmiernie miło, że pomyślałaś o konkursie, żeby wziąć udział, o urodzinach, o świętach, no super. Bardzo, bardzo dziękuję. I co teraz życzenia? Szczęścia, zdrowia i słodyczy, tego Mari Mari życzy. Wszystkiego najlepszego z okazji urodzin, samych pełnych zdrapek 100 lat. Pozdrawiam, Mari Mari. Własnoręcznie napisane życzenia. No bardzo to cenię. Super, dziękuję serdecznie. Do Mari Mari musicie zajrzeć. Mari Mari też ma kanał zdrapkowy. Pomóżmy się jej tam rozwijać. Bardzo fajne robi konkursy. Ogólnie odcinki zdrapkowe też ma bardzo fajne. Serdecznie Was zapraszam do kanału Mari Mari. I co? I zrobimy może tak, że zostawię jednak w opisie link do kanału Mari Mari, do jej ostatniego filmu. I pod tym jej ostatnim filmem zostawcie, że jesteście ode mnie i masę serduszek. Obejrzcie jej ostatni film, będzie na pewno jej miło. Zróbmy jej tam zasięgi. Tak zrobię, że zostawię po prostu link do jej ostatniego filmu. Tak będzie chyba najlepiej. Wpadnijcie, kto nie subskrybuje jeszcze kanału Mari Mari, zachęcam. Tutaj mamy Tutaj mamy urodziny, bo już się pogubiłem. Tu są urodziny. Zdrapeczkę zaraz zdrapiemy. Super. Teraz mamy święta i ta koperta jest gruba. Nie wiem, czy uda mi się otworzyć. Postaramy. Wiecie, ja nie mam jakoś sentymentów do kopert. Nie jest jeszcze jakoś bardzo ozdobiona, więc rwie jak idzie. To jest tylko koperta, najważniejsza jest karteczka, żeby się do niej dostać. Okej, już jesteśmy. Ojeju, co tutaj jest? O, jaka piękna karteczka. To jest chyba własnoręcznie robiona. Super. Ale fajna. I oczywiście no nie mogło zabraknąć zdrapeczki, pisanki. No fajnie, dziękuję bardzo. Też zdrapiemy. Karteczka jest prześliczna. No bardzo gruba, dlatego się wydawało, że nie wiadomo co tu jest. Piękna, super karteczka. Własnoręcznie robiona, będzie na pamiątkę. I co mamy tutaj? Najserdeczniejsze życzenia radosnych, pogodnych świąt wielkanocnych oraz mokrego dyngusa życzy Mari Mari. Ja Tobie też życzę dużo zdrówka. Nie wiem, czy karteczka, znaczy jeszcze nie doszła pewnie, ale na pewno będzie ode mnie również karteczka, więc tam będą życzenia, nie będę Ci składał życzeń, no bo karteczka poleci do Ciebie na pewno. Jak nie ma jej jeszcze teraz, to na pewno dojdzie do świąt. Dziękuję Ci serdecznie. Wystarczyłyby tylko karteczki i magnesik, bo magnesy zbieram, więc karteczka, magnesik by wystarczyło. Reszta to jest taki fajny dodatek. Dziękuję Ci. Zdrapeczki na konkurs sobie otworzymy, no jak będzie konkursowy odcinek z udziałem Marii. Mari Mari. Dobra, a teraz sobie może przejdziemy do zdrapek Martinki. Bo bardzo mi jest miło zdrapać z innego miasta. Super, z Opola, tak? To tym bardziej wypróbujemy. Czy tam też są pustaki? No tak, na kanale Mari Mari patrząc, no to szczęśliwe bywają zdrapki też tam. Więc zobaczymy. Dobra. Bierzemy się do drapania.
Zacznijmy może od tej najmniejszej, czyli pisanki. No zobaczymy. Pisanka z numerem 43. Szukamy trzech identycznych symboli. Mamy, patrzcie, królik, to znaczy to jest zając, zając i zając. Patrzcie, szczęśliwa zdrapka jeszcze, no super. Widzisz, Martinka, jakie szczęśliwe zdrapki z Opola. Mamy w drugiej grze perła i koszyczek. W trzeciej grze tofi i liść. Czwarta gra słońce, drzewo. Piąta gra parasol i kwiat. Szósta gra tulipan, jabłko. Siódma gra marchewka. O, marchewka po raz drugi i marchewka po raz trzeci. No super. Mamy dwie wygrane. I zobaczymy jeszcze bonus. No jest korona. Ale mamy dwie wygrane, zobaczymy. Mamy tutaj w pierwszej grze zajączki nam dają 5 zł, a marchewki? 10, czyli mamy 15 zł na tej zdrapce. Ale fajnie. Widzisz, Martinka, jakie szczęśliwe zdrapeczki mi przesłałaś. Dziękuję Ci jeszcze raz bardzo serdecznie. Naprawdę, no, <laughs> byłem mega szczęśliwy, jak zobaczyłem w kopercie, co jest, że pomyślałaś o trzech rzeczach. Naprawdę, cenię to bardzo, bardzo, bardzo. Dobra, mamy tutaj wygraną. Na pomnożenie będzie fajnie. No i mój ulubiony Lewandowski. Jeszcze z numerem 9. Fajnie. I co? Szukamy wygrywających liczb. Szukamy takiej koszulki. No i gola. Gol nam mnoży wygraną razy 2. Zobaczymy. Wygrywające liczby to mamy 35, 28, 21, 36 i 19. A nam dali 26, 14, no ciekawi mnie, czy 28 będzie, mój dzień urodzin, 24, 37, 39, no na razie nic, ale nie przejmuj się, jak tutaj nic nie będzie, to i tak już mam na pomnożenie. 12, zdrapki od serca, 29, 11, 34, 38, 15, 31, 25 i 13, 23, 22, 27, 18 i 33. No niestety ta zdrapka jest pusta, ale nie przejmuj się, Martinko. Jeszcze sprawdzimy kontrolne. H, H, D. No niestety ta zdrapka jest pusta, ale patrz, tutaj mamy wygraną 15 zł. Jeszcze raz takie serducha. Mamy wygraną 15 zł, na pomnożenie będzie, ale to nie jest ważne. Najważniejsze, karteczka urodzinowa, że pomyślałaś o moich urodzinach. Karteczka na święta. Super. Magnes, też bardzo lubię magnesy. Kolekcjonuję, więc się przydadzą. Cukierki na osłodę. I mamy czekoladkę. I jeszcze mamy zdrapeczki na konkurs. Bardzo będę trzymał za Ciebie kciuki. Oczywiście za każdego trzymam. Zobaczymy, co tutaj w tych zdrapkach jest, ale to jak będą konkurs, to znaczy odcinki konkursowe. Bardzo Ci, Martinka, serdecznie dziękuję za udział w konkursie, za te niespodzianki. Bardzo, bardzo, bardzo mi jest miło. I co, zapraszam Was do Martinki, tak jak mówię, w opisie zostawię link do ostatniego filmu Martinki i tam no wejdźcie, wbijajcie na jej kanał, na jej odcinek ostatni, zostawcie komentarze, tam serduszka, że jesteście ode mnie. To nie jest może konieczne, ale chcę widzieć, że pod tym filmem, że ten film będzie miał fajną oglądalność. Wtedy będę wiedział, że ode mnie weszliście, że spełniliście moją prośbę, żeby tam trochę pomóc Martince w rozwoju. Odcinek ten ostatni ma mieć fajną oglądalność. To jest cel, żeby trochę tam Martinkę do góry podnieść. I co? Serdecznie Was zapraszam i zapraszam też na mój kanał, na kolejny odcinek. Trzymajcie się, cześć.